Tower of Hell. Czy czas nagrać następną część? Tylko czas na jakieś inne obby. Podróbka, bardzo podobna do Tower of Hell. Już dostałem wyrzucony. Ogólnie to już jesteśmy, widzowie. Ta gra wydaje się... Czemu ja jestem tym? Dobra, będziemy takim czymś w tym odcineczku. I na kanale Milka też będą się pojawiały filmy z Toki, ale na moim kanale też będą się pojawiali filmy w Toki, więc na mój główny kanał też możecie wchodzić. A zobaczcie, jak mi super idzie w tym, w tej podróbce. No co tu się dzieje? No widzowie, takie mam errory, że, że aż się nie chce grać. No halo, Roblox. Nawet Roblox mi nie pozwala wyjść z tej wyszukiwarki. Dobra, widzowie, udało mi się stąd wyjść. Uda... No dobra, udało się. Jeszcze raz. Tak, tak, tak to musiałam ogarnąć. To. Usuwamy wszystko, Roblox. Tak jak y, skończyliśmy na tej gierce, to wchodzimy do niej. Okej, mamy trzy minutki do przejścia całego parkura. I znowu jestem jakimś czerwonym markerem. Bo ja... Y, aha, już pamiętam. Kilka dni temu straszałem Filipa, że jestem hakerem. Takim czerwonym, nie pamiętam, jak się nazywał. Culcit? Coś na trzy. Culkit. Ale zmieniłam tego skinka, o dziwo. Pewnie kliknąłem te, które faj markera, no i... He. Idziemy jeszcze raz. O dziwo idzie mi to troszkę lepiej niż Tower of Hell. Tak, przed odcineczkiem udało mi się wygrać tę gierkę. Dlatego mi nad głową pisze jedna wygrana.
Ale tylko jedną mapę widziałam. Więc teraz to będzie... Tej mapki to ja nie widziałam. I teraz mamy minutę. Okej, udało mi się. Patrzcie, jak zrobiłem skrócik. Patrzcie, jak mi super idzie. O kurde. O matko. To już dawno minęły święta. A tu jakieś laski. Ej, to już jest prawie koniec. Nie chcę. Oh my god. Dwie wygrane mam. I teraz uwaga, uwaga. Dum, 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 dum. Tylko szkoda, że tu nie ma żadnych takich towerów. Tak jak w Tower of Hell, to można sobie kupować ułatwienia. Aha, to kosztowało mnie jedną wygraną. Teraz mam takie fajne kółeczko. Mi się te kółeczko szczerze... Nie wiem, po co ja to kliknąłem. A może to było za jeden Robux? To mi zostało dziewięć Robuxów. Nie wiem, jeszcze chwilę to poprzechodzę sobie. Nie wiem, idzie mi... No, doskonale. Dobra, mamy dwie wygrane. Jakim cudem ktoś się tam na górze od razu znalazł? Jakim cudem? Nie mam zielonego pojęcia. Jeśli ja to znowu przejdę, to będzie sukces świata, widzowie. Mam nadzieję, że przejdę do Tower of Hell. Ta gra jest podobna do Tower of Hell. Mega nawet mogę powiedzieć, że jest podobna.